Ten kawałek papieru? Obawiam się, że nie mogę pozwolić, abyś go zaprezentował. Czy jest jakiś problem? Owszem, jest. Jak mógłbyś niby w, być w posiadaniu tego przedmiotu? Nie mógłbyś. Hmm? Hej! To jest charakter pisma mojego taty. Eee, what? A no tak, on poprosił Phoenixa, żeby to oddał. Charakter pisma pana Wrighta? Co to ma wszystko znaczyć? A, teraz już rozumiem. No tak, oczywiście. Co ma pan na myśli mówiąc oczywiście? Właśnie sobie przypomniałem, że wczoraj miałem gościa. Phoenix Wright przybył do mojej celi, pomimo tego, iż mnie tam nie było. Phoenix Wright? Kiedy powróciłem, widziałem, że miał coś należącego do mnie w jego posiadaniu. Oczywiście nie miałem zamiaru pozwolić, aby czytał moją prywatną e, pocztę. Pocztę? Ma pan na myśli, że ten list znajdował się w pana celi? Nie. Jednakże wygląda na to, że pan Wright musi być jeszcze wyleczony ze swojego przykrego nawyku fałszerstwa. Cóż, jeżeli to jest fałszerstwo, to niezbyt dobre. Ten charakter pisma jest okropny. To jest reprodukcja pana Wrighta e, co do listu, który znajdował się tak naprawdę w celi. Reprodukcja? Kiedy pan Wright odwiedził wczoraj Christopha Gavina w jego celi, przyniósł ze sobą małą kamerę wideo. Słucham? On nagrywał całą twoją całą waszą konwersację, panie Gavin. I również zawartość pana prywatnej poczty. A więc ten list to pra- y, jest prawdziwy. Pomimo tego, ten, y, ta rzecz, która nawet nie, nie może być nazwana dowodem, nigdy nie zostanie zaakceptowana przez ten sąd. Dowód bazowany na taśmie wideo człowieka, który nie ma nawet autorytetu, żeby prowadzić jakiekolwiek śledztwo? Człowiek, który tak się składa, jest eksprawnikiem podejrzewanym o fałszerstwo. Hmm, prokuratorze Gavin? O, o. Prokuratorze Gavin? Pomimo tego, iż naprawdę żenujące jest to, że muszę to mówić, obawiam się, że mój brat w chwili obecnej jest niezdolny wygłaszać jakiekolwiek racjonalne osądy. Wysoki sądzie, pana decyzja proszę. Przypuszczenia obrony są odrzucone. Co? Tylko właściwe dowody są dozwolone w e, sądzie. Proszę usunąć zapisy o dowodzie obrony z zapisów. Powodzenia następnym razem, Justice.
No tak, ten kochany system sądowniczy. Jeżeli nie mamy dowodu, to siedzimy w ciasnej dupie, nawet jeżeli ten list był nagrany. Tak więc mamy pewność, że to, co jest w reprodukcji, zgadza się z tym, co było naprawdę w liście. Wow. No cóż, pomimo wszystko e, bardzo zboczyliśmy z naszego e, tematu, ale wygląda na to, że obronie brakuje ostatecznego dowodu. Jestem więc zmuszony zakończyć przesłuchanie świadka Christopha Gavina. Apollo, zrób coś! Ja myślę, ale bez dowodu nie mam nic, co mogę na niego użyć. A więc bardzo dobrze. To kończy przesłuchanie tego specjalnego świadka. O! Show jest zakończony, ale tłum krzyczy o więcej. I tylko teraz rozumiem czemu. Prokurator Gavin? Całe szczęście odżyłem. To mnie zastanawiało przez te siedem długich lat. I już mam dość tego całego bałaganu. Teraz mamy szansę. A więc wyczyśćmy nasz rodzinny składzik, a Christoph? Klavier, wymykasz się z kontroli. Uspokój się, zanim powiesz coś, czego pożałujesz. Wymykam się, wymykam się z czyjej kontroli? Twojej czy mojej? Eee, poświęć jeden moment, aby pomyśleć o wszystkim, co do tej pory zbudowałeś. Twoja reputacja jako prokurator, twoja sława wśród mas. Mógłbyś stracić to wszystko, Klavier. Apollo, czy ty to widzisz? On próbuje wywrzeć e, wpływ na prokuratora Gavina. Prokuratorze Gavin, niech pan sobie spróbuje przypomnieć, co jest tak naprawdę ważne dla pana. U, e, naprawdę mnie bawisz, Herczubie. Nie mógłbym zapomnieć, co jest dla mnie naprawdę ważne, nawet jeżeli bym chciał. Tak naprawdę nigdy o tym nie zapomniałem. Ani przez chwilę. Siedem lat temu. W końcu. Nie mógłbyś po prostu odpuścić, czyż nie, Herr Wright? Odpuścić czego? Prezentowania solidnych dowodów? Czy mógłbym poprosić, abyśmy wstrzymali obecne przesłuchanie tego świadka? Prokuratura chciałaby wezwać nowego świadka. Proszę przedstawić swoje imię, nazwisko i zawód dla sądu. Jestem zaznajomiony z tą rozprawą. Wi- e, oglądałem jej zapisy kilka razy. Czy nie odnalazłeś w niej niczego dziwnego? Dziwnego? Cóż, wyglądałeś nadzwyczaj dobrze przygotowany. Znaczy, pan Wright e, musiał tylko zaprezentować swój dowód. I wtedy w następnym momencie już byłeś gotowy, aby wezwać Drew Mishama. To było tak, jakbyś... Prawie jakbym... Co?
Zabawne. Do tej pory to do mnie nie dotarło. Ale teraz, kiedy o tym wiem, widzę, że jest tylko jedno logiczne wytłumaczenie. Prawie tak jakbyś od samego początku wiedział, że pan Wright zaprezentuje ten jeden konkretny dowód. A! Zgadłeś. Wiedziałem, że jeżeli e, e, prowadziłbym rozprawę po swojej myśli, to Phoenix Wright prędzej czy później zaprezentowałby tą sfałszowaną stronę od pamiętnika. Nie rób tego, Klavier! Wiedziałem o tym, ponieważ ty mi powiedziałeś, Kristoph. C- Co? To było w noc przed rozprawą. Klavier. Kristoph? Dziwnie widzieć cię w biurze prokuratury dzień przed rozprawą. A, tak naprawdę nie będę się pojawiał na jutrzejszej rozprawie. Ha? Dlaczego nie? Jednak nie będę się z tobą mierzył w e, twojej pierwszej rozprawie. Ale w zamian przyniosłem ci informację. Informację? Prawnik, który tam będzie jutro zamiast mnie, e, to nie jest osoba, której należy ufać. Nie dawaj mu nawet cienia swojego respektu. Posłuchaj. Chcę, żebyś wezwał specjalnego świadka. Wtedy... Już wtedy się co do tego zastanawiałem. Skąd Kristoph wiedziałby tak dużo? Prokuratorze Gavin. Kristoph! To my mieliśmy się mierzyć podczas tamtej rozprawy. Sprawiedliwa walka, niczym brat z bratem. Zasługiwałem przynajmniej na tyle. Pożyczyłeś mi wszelkie przynależności ofiary. Pokazałeś mi wszystkie swoje badania co do tej sprawy. Przynależności ofiary? W co również zaliczyłby się pamiętnik Magnifiego, czyż nie? Panie Gavin? Ojejku, jejku, Klavier, naprawdę mnie rozczarowujesz. Odnalazłeś drzewo, jednakże przegapiłeś las. Obawiam się, że to pan tutaj przegapił las, panie Gavin. Nie uda ci się tego e, zamieść pod dywan. Już nie. Powiedz mi, co działo się za kulisami tamtej rozprawy? Czemu nie? W końcu osiągnąłem to, po co tutaj, po co tutaj przyszedłem. Hm? Nie widzę żadnego powodu, aby nie, sobie nie powspominać. Apollo. Myślę, że w końcu oświetliliśmy wnętrze tej sprawy trucy. Zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy. Miejmy tylko nadzieję, że to wystarczy. Siedem lat temu, dzień przed rozprawą, odwiedziłem w areszcie e, na prośbę swojego klienta, Zaka Gramaraye. Dwie karty. Jedna karta.
Czas na pojedynek. Wystarczy. Przegrałeś, Gavin. Dziękuję za całą pracę. A teraz idź. Żeby być szczerym, do dziś dzień nie wiem, jaki był ku, e, ku temu powód. E, mogę powiedzieć tylko tyle, że zwolnił mnie z reprezentowania go w sądzie, ponieważ przegrałem z nim w pokera. Nie mogę wymyślić żadnego innego powodu. Tata zwykł coś powtarzać. Jeżeli chcesz znać człowieka, musisz się z nim zmierzyć. Zak nie patrzył wcale na jego punkty czy też karty. On oglądał człowieka, który krył się za tymi kartami. Christopha Gavina. Nie mogłem w to uwierzyć. Phoenix Wright? Drugorzędny prawnik, który tylko polega na szczęściu i blefach. On mnie wtedy zwolnił i e, zamiast tego wybrał tą e, żałosną wymówkę prawdziwego człowieka. Już za ten błąd, już za ten błąd zasługiwał na śmierć. Chwileczkę! A więc osobą, która poprosiła o to fałszerstwo, to byłeś... O, ja się tutaj do niczego nie przyznaję. Chodzi mi o to, że ta dwójka ludzi mnie ośmieszyła i nie mogłem im za to wybaczyć. Zarówno Phoenix Wright, jak i Zak gramaraye otrzymali to, na co zasłużyli. A więc ty poprosiłeś pana Misham, aby sfałszował ten dowód, żebyś mógł nad nimi wygrać. Ale wtedy, kiedy zostałeś zwolniony jako prawnik Zacka gramaraye, użyłeś swojego fałszywego dowodu jako pułapki. Wprowadziłeś mnie we wszystkie informacje dotyczące fałszerstwa, którego ty dokonałeś. Wtedy oddałeś swoje brudne dowody dla niego. Możecie sobie wyobrażać wszystko, co zechcecie. Chodzi mi o to, że wszystko, co sobie wtedy wyobrażałem, jakoś przeszło. Wszystko poszło perfekcyjnie. Ha. <laughs> Niesamowite. Jeżeli bym się nie śmiał, to pewnie bym mryczał. Prokuratorze Gavin? Perfekcyjnie? Jesteś zły, Christoph. Przestań się w końcu oszukiwać. Do czego ty, yy, do czego ty zmierzasz, Klavier? Powiedz mi, w jaki sposób zakończyła się ta rozprawa? Została anulowana, podczas gdy oskarżony zniknął. A, rozumiem. A więc, Christoph, przez te e, całe siedem lat żyłeś w ciągłym strachu. Słucham? Bałeś się, że twoje fałszerstwo byłoby ujawnione, a twoja reputacja zmiażdżona. Nie mogłeś pozwolić, aby te rzeczy po prostu biegły swoim torem. A więc oglądałeś wszystkich, którzy byli wplątani w tę sprawę przez siedem lat.
Wiesz, zawsze miał uczucie, jakby był obserwowany. Tak właśnie mi wtedy powiedział. Każdego dnia, przez siedem lat. Ale ja też to czułem. Dziennikarz ma wrażenie, jakby ktoś go obserwował. Koniec cytatu. Nie zastanawiasz się, dlaczego Zak gramaraye został wymazany z tego świata po siedmiu latach? Tuż po tym, jak wszedł w kontakt ze mną? Ch- chwilka, moment. Zak gramaraye był widziany przez tego reportera? Jak to jest możliwe? Czy on żył po tych siedmiu latach? W końcu. Wiedziałem, że ten moment w końcu nadejdzie. Po prostu nie sądziłem, że dotrzemy tam tak szybko. Zak gramaraye zniknął na siedem lat. Ojciec trucy. O co chodzi, Apollo? Dalej, dopadnij go! Jasne, zostaw to mnie. Pozwoli pan, że odświeżę pamięć dla sądu. Sześć miesięcy temu Kristoph Gavin został oskarżony o zamordowanie tajemniczego podróżnika. Pamiętam go bardzo dobrze. Shady Smith, prawda? Otruty w chińskiej restauracji. Tragedia. E, szczegóły nie grają teraz zbyt, zbytnio roli. To, co ma tutaj znaczenie, to to, że tym podróżnikiem był Zak gramaraye. O co chodzi, Apollo? Ha? No dalej, dalej! O tym będziemy mogli porozmawiać później. Czy... Czy ona już o tym wiedziała? Czy ktoś mógłby to wytłumaczyć? Panie Justice, czy może pan to wytłumaczyć? To wszystko wydarzyło się siedem lat temu. To wszystko zaczęło się z, wraz ze śmiercią wielkiego magika Magnifiego gramaraye. Magnifi gramaraye zginął, a jego student Zak gramaraye został oskarżony. Ktokolwiek obroniłby wtedy Zaka w sądzie, byłby niesamowicie sławny. Myśląc o tym, Kristoph Gavin zrobił coś, co było nie do pomyślenia. Sfałszował dowód. Drew misham. Właściwie to była jego córka, Vera, która tak naprawdę zrobiła tą pracę. Jednak wcześniej zabezpieczyłeś się, zanim dokonałeś tego fałszerstwa, czyż nie, panie Gavin? Zabezpieczył się? Żeby powstrzymać oczywiście ludzi od mówienia. Ta dwójka wie zbyt dużo. Pozostaw ich samych sobie, a będą ci tylko cieniem w boku. To wtedy planowałeś otrucie tych fałszerzy. A trochinina. Załączono do tego pamiątkowego znaczka. Ale szczęście było po stronie pana misham. Ta bomba nie wypaliła. Jego córka! Ona go uratowała, e, zabierając ten znaczek ze sobą. Rozumiem.
Ale to nie była jedyna rzecz, którą zrobił. Ta kryształowa, ten kryształowy pojemnik na e, lakier. Zauważyłeś coś, kiedy poprosiłeś o to fałszerstwo. Kiedy Vera Misham robi się nerwowa, e, to pojawia się u niej przykry nawyk. Nawyk gryzienia paznokci. A! Ten lakier do paznokci to był jej e, amulet szczęścia. Kiedyś była prawie porwana. Od tamtej pory ona była... No cóż, sam może pan zobaczyć. E, odmawia wyjścia z domu. Ta osoba dała mi talizman szczęścia, kiedy absolutnie musiałam wyjść na zewnątrz. On mnie chroni. Tak, najwidoczniej otrzymała coś. Podarek. Nie powie mi jednak, co to jest. To było od tamtego klienta. Tego samego, który żądał zrobienia tej notki. To było jego ubezpieczenie. Ubezpieczenie? Tak długo jak żyła sobie cichutko w domu, nie stwarzała mu żadnego zagrożenia. Ale co jeżeli e, musiała wyjść na zewnątrz? Jeżeli wpadłaby na jakieś tarapaty, stałaby się nerwowa, a zatruty lakier załatwiłby resztę. Jego bomby czasowe siedziały tam przez siedem lat. I wtedy odpaliły niemalże równocześnie. Jeżeli już skończyłeś, czy mogę już powrócić do swojej celi? Nie jestem przyzwyczajony do stania przez tak długi czas. Panie Gavin! Czy pan w ogóle nas słuchał? O, słuchałem bardzo uważnie twojej małej opowieści. Bardzo interesujący kawałek fikcji. Słucham? Klavier, chyba ty rozumiesz, o czym mówię. Znowu wracamy do dowodów. Tego brakującego dowodu. Nic nie udowadnia powiązania pomiędzy nim a truchininą, która odebrała życie dla Drew Mishama. A co z restauracją? Zabiłeś Zaka gramaraye! Żeby powstrzymać go od mówienia! O, o. Nie zabiłem żadnego mężczyzny o tym imieniu. Przeczytaj raz jeszcze raport, jeżeli możesz. Ofiarą był podróżnik, który nazywał się Shady Smith, o którym nie wiemy nic więcej. Nie możesz chyba poważnie sądzić, że wiedziałem, że to był ten właściwy poszukiwany. Okej, a więc dlaczego go zabiłeś? Chcę skorzystać ze swojego prawa do milczenia. Pamiętaj, ten sąd nie zamierzał mnie umieścić tutaj na rozprawie. Imię oskarżonej to Vera Misham, podejrzewana o, zabój- o zabicie jej własnego ojca. Moja rozprawa zakończyła się sześć miesięcy temu.
Hmm. Obawiam się, że odbiegliśmy bardzo od naszego uprzedniego tematu. Sąd zgadza się z tym świadkiem. To oskarżona Vera Misham jest tutaj na rozprawie. Nie, ale radziłeś sobie tak dobrze, Apollo. Tak długo jak nie ma żadnego dowodu, aby podtrzymać oskarżenia przeciwko niemu, ten sąd nie może uznać Very Misham za niewinną. Wysoki sądzie! Phoenix Wright spędził siedem lat kolekcjonując te wszystkie dowody. Ty wciąż nie rozumiesz, prawda? Przypuśćmy przez chwilę, że w tym pojemniku znajdowała się trucizna. A więc kto był odpowiedzialny za to, że Vera Misham zaczęła gryźć swoje paznokcie? S- słucham? To nie byłem ja, wiem przynajmniej tyle. Osobą, która sprawiła, że ta trucizna dostała się do jej ust, to byłeś ty. Co? Co? Dowód jest wszystkim. Nie ma niczego więcej. Wierzę, że ta dyskusja może już zostać zakończona. W- Wysoki sądzie! Panie Justice, jak na nowicjusza radził pan sobie nadzwyczaj dobrze. Również składam respekt do starań pana partnera, Phoenixa Wrighta. Jednakże, bez konkretnego dowodu nie masz nic. Czyż nie tak, Klavier? Niestety, tak, Krzysztof, masz rację. To jest, miałbyś rację, aż do tego dnia. Słucham? Czyżby wieści już nie docierały do twojego biurka w więzieniu? Oczy całego narodu są zwrócone na tej sali sądowej. To w końcu jest testowa rozprawa dla nowego systemu sądowniczego. Tak jest! Kompletnie o tym zapomniałem. Systemie przysięgłych! Przysięgłych, powiadacie? Obecny system sądowniczy był uznawany przez społeczeństwo za zbyt zamknięty. Nowy system dopuszcza zwykłych obywateli, aby użyli swojej wiedzy e, w ogłaszaniu werdyktów. Zwykłych obywateli? Wiedzy? Czy to jest jakiś żart? Co zyskalibyśmy, robiąc coś takiego? Powierzając nasz cały system sądowniczy dla bezmyślnej e, papki ignorantów? Zwykli obywatele mają coś, co nazywa się logiczne myślenie. A logiczne myślenie nie jest zabronione przez prawo. Nonsens! W tym miejscu jest miejsce, w tym miejscu jest e, miejsce tylko dla dwóch rzeczy. Dla mnie i dla prawa. Trzymaj tych wścibskich e, ludzi z dala! Z dala powiedziałem! Tak naprawdę nie ma ich tutaj w sądzie. Oglądają wszystko przez kamerę wideo.
I jak ty możesz na to pozwolić? Tak się składa, że osobą, która jest odpowiedzialna za to, że tak się właśnie stało, był Phoenix Wright. Fi- Phoenix Wright? O, o, to się dzieje po raz kolejny. Tylko brak- brakuje tym razem homara. A więc wszystko do tego prowadziło. Oczywiście. Racja. Wright. Wright. Wright! What the... Nie zaakceptuję! Nie mogę zaakceptować! To nie jest sąd! Prawo! To prawo jest wszystkim! Prawo jest absolutne! Pozwolisz, żeby ignoranci zapełnili nasze sądy? Kristoph, to koniec. K- Klavier! Prawo jest absolutne? Nie możesz mówić poważnie. C- co? Dziwne. Myślałem, że spełniłeś całe swoje życie szukając e, pętli w prawie. Prawo nie jest absolutne, aż w nim pęcznieje od sprzeczności. Prawo jest niczym końcowy produkt wielu lat historii, niczym owoc ludzkiej wiedzy, niczym diament polerowany na błysk przez rozprawy i błędy. Jest to owoc, który otrzymujemy, przekazujemy i z czasem mierzymy się z nim. I on zawsze się zmienia, rośnie. Pielęgnowanie go jest naszym obowiązkiem jako ludzi. Z wyjątkiem ciebie, Kristoph. Ty się nie zmieniasz, ty się zatrzymałeś. Nie jesteś już tu dłużej potrzebny. Wtedy nie mogłem niczego wymyślić. Być może to dlatego, że wciąż nie wiedziałem zbyt dużo. Ale pewnego dnia będę wiedział, czym jest, czym jest prawo. I będę walczył, aby je zmieniać, jeżeli zajdzie taka potrzeba. To jest genialne. Phoenix załatwił go jak, jak mistrz szachowy. Spra- on wiedział, że nie będzie Kristoph e, zdawał sobie sprawę, że wszystko, co powie, może być użyte przeciwko niemu tak naprawdę. Ponieważ przez cały czas zachowywał się, a to takie oczywiste, że ja to zrobiłem, ale szkoda, bo nie masz żadnego dowodu, więc i tak nic mi nie zrobisz. A nie zdawał sobie sprawy, że jeżeli będzie tak mówił, to sędziowie, którzy decydują o jego losie i o losie oskarżonej, będą tak naprawdę wszystko... Yy, będą to wszystko słyszeć i zdawali sobie sprawę, że najbardziej podejrzaną osobą będzie właśnie on, a nie Vera. Brawo, Phoenix. Okej, tak więc sędzia mówi: nie widzę powodu, aby przedłużać tę rozprawę. To zaczęło się jako rozprawa Very Misham oskarżonej o, zabójcie, o zabicie jej ojca, malarza Drew Mishama. Jednakże kilka innych incydentów zostało tutaj e, Do, zostało tutaj nawiązanych i w ten sposób dotarliśmy do konkluzji. Zanim ten sąd ogłosi werdykt, czekam na waszą decyzję. Przysięgli tego sądu. W sprawie śmierci Drew Mishama uznajecie Verę Misham za niewinną czy winną? Zwracam się teraz do was. Okej. I przenosimy się teraz do komnat przysięgłych. To kończy zapisy tej sprawy. Pozostaje tylko ogłoszenie werdyktu. Oskarżona Vera Misham jest obecnie w e, oddziale intensywnej terapii. Jeżeli decyzja nie może zostać e, podjęta dzisiaj, może już nigdy nie być na to okazji. E, czynniki w tej sprawie są proste. Czy oskarżona otruła jej ojca tamtej nocy? Jeżeli tak, jest winna. Albo być może był inny powód śmierci pana Misham. Czy inna osoba go otruła? Jeżeli tak, jest niewinna. Każdemu z was został przedstawiony specjalny panel, abyście mogli wprowadzić swoje decyzje. I to wszystko. Proszę, chwileczkę. Tak? E, przysię... E, przysięg... Przysię... Kurde. Sędzio przysięgły numer sześć? Jest tutaj zawarte w... E, w książce w sprawie e, przysięgłych. Osoby, które są wplątane w sprawę, nie mogą być przysięgłymi. To się zgadza. Przejrzałem wszystkie wasze teczki. Żadna z waszych osób nie była wplątana w rozwój tej sprawy. W rozwój, te, y, w rozwój tej sprawy? Rozumiem. Czy to cię zadowala? Już czas na werdykt. Podejmijcie swoje decyzje w sprawie przeciwko Very Misham. Po siedmiu latach prawda jest w końcu gotowa, aby ujrzeć światło dzienne. Sądźcie sprawiedliwie, sądźcie mądrze. I teraz my, tak, my jako se, e, pan lub pani sę, e, sędzia e, przysięgła numer sześć. I sądząc po tej ręce i po tej sylwetce, to pani przysięgła numer sześć. To my teraz osądzimy oskarżoną. Tak, możemy kliknąć winna. Możemy uzyskać złe zakończenie tej gry poprzez kliknięcie winna. I to jest głupie. <laughs> To jest naprawdę głupie. Po tej ca- po tym wszystkim, co widzieliśmy, przez co przyszedł Apollo, Trucy, Phoenix, wszyscy, którzy byli wplątani w tę sprawę, mielibyśmy wszystko zmarnować i kliknąć, że jest winna. To by było naprawdę chamskie posunięcie. Oczywiście, że klikam niewinna i chcę to potwierdzić.
Aha, ostateczne potwierdzenie. Bransoletka. A więc kto był panią z, e, kto był e, panią przysięgą numer sześć? Pewnie już się domyślacie. I tak oto werdykt był ogłoszony dziewiątego października o godzinie drugiej czternaście. Pierwszy werdykt pod nowym systemem przysięgłych. Niewinna. E, jednomyślną decyzją. Zapisy pokazują, że kiedy werdykt został ogłoszony, specjalny świadek Kristoph Gavin śmiał się. Śmiech głośniejszy niż e, słyszany kiedykolwiek w tej sali, wcześniej lub później. Śmiech, który odbijał się szeroko w holach sprawiedliwości, trwając e, przez chwile, które wydawały się godzinami. Ten człowiek jest chory. dziesiątego października o ósmej trzydzieści rano, poranek po rozprawie, na oddziale intensywnej terapii stał się prawdziwy cud. Vera Misham otworzyła oczy. I oto jesteśmy. Pozostaje nam tylko obejrzeć zakończenie gry.